Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku piła łańcuchowa spalinowa, czy też gałęziówka marki Parkside. Jest to model PBBPS 700 A1. Także zapraszam do oglądania. Jest to gałęziówka tak zwana o mocy 25,4 cm3, długość cięcia 20 cm, akcesoria, zbiornik do mieszania paliwa, klucz do świec oraz osłona. 3 lata gwarancji. Także otwórzmy, zobaczmy, co jest w środku. I w środku mamy osłonę tego miecza do cięcia z logiem. I fajne jest to, że tutaj mamy takie miejsce wyznaczone na ten klucz do świec oraz do regulacji różnych rzeczy. Później się dowiemy. Także to jest fajne. Zbiornik do mieszania paliwa. Do tej pilarki, o czym jeszcze później będę wspominać, robimy 1 do 40. Tu mamy fajnie zaznaczone. Mamy samą piłę, łańcuch, to jest chyba taki model, i prowadnicę łańcucha również z logiem. Oraz instrukcję obsługi i nic już więcej nie mamy. Tutaj mamy dane techniczne. Oczywiście jeszcze przypomnę, że jest to bardzo niebezpieczne urządzenie, także pamiętajcie, jeżeli nie czujecie się na siłach, to lepiej nie używać takiej piły, bo sobie można ręce obciąć. Piła się tak prezentuje. Od przodu oczywiście mamy tutaj te zęby do cięcia. Tu jest ten zderzak. Od góry mamy hamulec bezpieczeństwa. Jak nam coś odbije, to się od razu piła zatrzymuje. Postaram się to później pokazać. Od boku mamy u góry wlew paliwa. I tutaj znowu na korku mamy powtórzone 1 do 40. Na dole wlewamy olej do łańcucha. Od boku mamy tutaj szarpak, tutaj odpalamy. Od góry włącznik, który powraca. Zauważyłem, że w tych starych modelach można było wyłączyć i on tak był, a tutaj wraca, jest na takiej sprężynie. Także nie musimy się martwić, żeby tu mieć włączone, jest cały czas włączone.
Dźwignia gazu, fajna rękojeść ogumowana. Zobaczymy, jak to będzie się sprawdzać. Filtr powietrza od tyłu, miejsce na karabinczyk do zamontowania sobie i dźwignia ssania. Silnik to jest pojemności 25,4 cm3 i producentem jest Scheppach. Silnik mamy przystosowany do Euro 4, także pokażę teraz, co po kolei trzeba zrobić. W pierwszej kolejności musimy zamontować naszą prowadnicę. Żeby to zrobić, musimy odkręcić najpierw te dwie śruby i upewnić się, że hamulec nie jest zablokowany, czyli musi być do tyłu. Bierzemy sobie klucz z zestawu i odkręcamy. Tutaj mamy ten hamulec. No i tak wygląda tutaj bok. Mamy sprzęgiełko, miejsce, gdzie jest smarowany łańcuch tutaj w tym miejscu. No i teraz po prostu dajemy naszą prowadnicę i zakładamy w taki sposób. Ale jeszcze zanim założymy, musimy przecież pamiętać o łańcuchu. Tu w tym miejscu mamy taką zębatkę, na którą musimy nałożyć nasz łańcuch i tutaj na tą prowadnicę. Tu mamy jeszcze zdjęcie, ale jeszcze dodatkowo, jakbyśmy nie wiedzieli, mamy strzałki na łańcuchu. A wiadomo, łańcuch obraca się w tamtą stronę, więc musimy go założyć w taki sposób. Czyli nie dość, że mamy strzałki, to jeszcze mamy, no tutaj jest strzałka, to jeszcze mamy większy, mniejszy, większy, mniejszy. Tymi atakującymi zębami do przodu. W tym miejscu mamy regulację napięcia łańcucha, więc musimy to sobie założyć, tak żeby to tam weszło. Zobaczcie, ten czarny tutaj bolec musi wejść w ten otwór. I teraz muszę trochę poluzować, bo nie wejdzie. On się musi trochę tam przesunąć do tyłu, bo jest za bardzo wysunięty. I już nam wejdzie. Musimy tylko naciągnąć. O, widzicie, już weszło. Teraz trochę przykręcamy te śruby. Nie za mocno. Teraz będziemy napinać łańcuch. Dobrze, i teraz jak napiąć łańcuch? Tutaj od dołu albo od góry patrzymy. No jest za luźny. Tu jest to wszystko super opisane. Także w prawo kręcimy i zobaczcie, jak się naciąga. Jeszcze trochę.
Ja myślę, że na razie starczy. Ten łańcuch się oczywiście rozciągnie potem, pamiętajcie o tym. Trzeba kontrolować i dokręcamy te dwie nakrętki. Nie za mocno, z wyczuciem. I mamy dokręcone. Również jest opisany super, kiedy jest zablokowany, a kiedy jest odblokowany tutaj ten hamulec. Widzicie? Znowu mamy fajnie, bo nie dość, że mamy na przycisku, jakby nam się zmazało, to tutaj mamy 1-0. Super, że są takie wytłoczenia, one już na stałe będą, a nie jakieś naklejki, które odlecą za chwilę i nie będzie w ogóle nic wiadomo. Pilarkę mamy złożoną. Pilarka wytwarza 113 dB. Od tyłu mamy filtr i znowu mamy zaznaczone, żeby co 15 godzin czyścić filtr. Czyścić filtr. Odkręcamy tutaj ten filtr, zobaczymy, jak to tam wygląda. O, widzę fajnie, bo ten korek nam nie wypadnie. Także nie zgubimy go. Zdejmujemy tutaj. Widzicie, jest na takim czymś. Zdejmujemy filtr i filtr widzę, że jest super zrobiony, bo filtr ma bardzo cieniutką tą siatkę, a z drugiej strony jeszcze jest gąbka. Także nic nam się tu do środka nie dostanie. Na dole mamy fajkę od świecy i samą świecę. Jak widzicie, pilarka ma bardzo dużo amortyzacji. Tu mamy drugą. Tutaj jest trzecia na rączce. I tutaj ta całość jest czwarta, zresztą widać. To nie jest luź na śrubach, żebyście nie myśleli. Tu i tu jest amortyzator. Zobaczymy, jak to będzie tłumić drgania. Także zamykamy tutaj sobie to. Ssanie tutaj działa w taki sposób, że dajemy do góry, a dźwignią ssania dajemy na dół. Jak damy tak i damy tak na dół, to i tak jeszcze się odblokowuje. Czyli gazem odblokowujemy. Tu pamiętajcie, żeby to dobrze weszło. Też nie dokręcamy z całej siły. Już wystarczy. To teraz punkt kolejny. Będziemy robić mieszankę. Jeszcze ważna uwaga, bo dużo osób zauważyłem, że myli te dwa oleje. Tutaj wlewamy już całą mieszankę. Do tego korka wlewamy mieszankę 1 do 40, czyli paliwo z olejem, a tutaj wlewamy olej do smarowania łańcucha. Ktoś mi raz powiedział kiedyś, że tu wlewamy czystą benzynę, a tu wlewamy olej, który smaruje nam silnik. No nie, jest to bzdura, także pamiętajcie. Od razu powiem, jak zrobić prawidłowo mieszankę. Pewnie widzicie, albo i nie, tutaj jak jest wytłoczone petrol, czyli benzyna, dolewamy do tej kreski. Od razu już powiem, tu ta wyższa kreska, do tej wyższej kreski nalewamy olej. Wszystko mamy strzałkami napisane, ale w razie czego jeszcze to mówię.
Zaczyna się, kurde, zaczyna się. I wlewamy 500 ml czystej benzyny. Jakbyście pytali, to ja mam jeszcze 95. Tą starą. Z E5. A co potem będę stosować? Czy 9.8 i E5, czy 9.5 i E10? Nie wiem. Możecie powiedzieć, co stosujecie do takich pilarek. Co jest lepsze? Czy to nie ma związku? Możecie napisać w komentarzu. I dolewamy do tej drugiej kreski oleju. Ja używam oleju Stihla, jest to jakby taki wyższa półka, ale również się sprawdzają oleje te takie z Orlenu. Starczy. Widzicie, olej sztilowski, a się wszystko rozlewa, a z Orlenu się nie rozlewało. Krętka jest uszczelką, więc bez problemu nie powinno tutaj nic przepuszczać. No jak widzicie, nic nie kapie. I mamy mieszankę gotową. Tankujemy. Zobaczymy też przy okazji, ile wejdzie. Zbiorniczki mamy z uszczelką, także oczywiście tu nie ma problemu. I z takim zabezpieczeniem przed zgubieniem. Nie wiem, jak kogoś to denerwuje, można obciąć, ale ja zostawiam, bo można zgubić albo gdzieś spadnie do brudnego. Po co? Wlewamy, zobaczymy, ile wejdzie. Mamy pełny zbiorniczek. O Jezu. Wszystko się powylewało. Czyli weszło, tak nie wiadomo. Było 500, zostało 250. To 250 ml zbiornik ma, no może 230, bo tak nie wiem, trochę więcej zostało niż 50. Tak to wygląda. To mamy na drugi raz. Czyli mamy już zatankowaną i teraz lejemy olej do łańcucha. Również mamy korek z uszczelką i lejemy. Ja mam taki z Orlenu. Ważne, żeby był olej do pił łańcuchowych. Są też bio takie fajne różne cuda, ale ważne, żeby był do piła, nie jakiś kurde po frytkach. I mamy pełny zbiornik. I teraz tak, od spodu piły, jak sobie ją przechylimy, mamy również narysowaną instrukcję. I tu mamy śrubę. Śrubę, która reguluje nam Jakby przepływ oleju, który się wydostaje. Jakby tutaj nam kapał olej, lałoby się, to musimy zmniejszyć zgodnie z tym rysunkiem. A jeżeli by było za mało tego smarowania, to musimy zwiększyć. Na razie tu nic nie robię, bo jest to nowa piła, więc tu nie powinno być problemu. Długość całej pilarki jest około 50 cm. To jest robocza 20 cm, a w rzeczywistości tam 30, bo to też tam dalej idzie. No ale jakby tego nie liczymy. Pilarka z zalanym paliwem oraz no już wszystko, co ma być, to jest uzupełnione, zbiorniki pełne. Waży 4 kg 253. Należy przeczytać instrukcję i tak dalej, i tak dalej. I mamy instrukcję taką skróconą odpalania. I zaraz to będziemy robić. No to procedura odpalenia. Zdejmujemy osłonę miecza. Przycisk przełączamy na on, ale on tutaj u nas jest cały czas na on. Jego nie musimy włączać, on się sam przełącza. 6 razy nacisnąć pompką paliwa, podpompować do gaźnika. Teraz tu się znajduje pompka paliwa i fajnie, bo znowu mamy, jak widzicie, to nie jest naklejka, tylko jest wtopione w plastiku, ile razy mamy nacisnąć. Jakbyśmy zgubili na przykład to. Paliwo przede wszystkim musi się pojawić tutaj w tej pompce. Czyli lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, już się pojawia. No jeszcze raz podpompujemy dla pewności. Dźwignia ssania do góry. Dźwignia ssania tu jest z tyłu. Dajemy do góry. I ciągniemy za szarpak. Tu się znajduje szarpak. Następnie naciskamy tutaj tą dźwignię, żeby zwolnić to ssanie. Na ciepłym silniku zdejmujemy osłonę, przełączamy na on, ale jest to zrobione. Pompujemy 6 razy, ciągniemy i to do siebie. Po prostu omijamy proces ssania. Także idziemy odpalać. Widzicie, pilarka załapała, czyli już wiem, o co chodzi. Po prostu ona nie będzie chodzić na ssaniu. Musimy to ssanie wyłączyć. Naciskając tu i pilarka już nam odpali. Trochę podpompujemy. Pierwsze odpalenie to tak wiecie. Dobra. Ale kompresję ma. Dobra. Zostawię ją teraz na chwilę. Niech sobie pochodzi z 2 minuty. Trochę się, niech się dotrze.
Sprawdzimy sobie smarowanie tego łańcucha teraz. Jest dobre. No, także widzicie, pilarka chodzi. Idziemy teraz coś pociąć. Pokażę co i jak. Pamiętajcie oczywiście o BHP. Jeszcze raz powtarzam, jest to bardzo niebezpieczne narzędzie. No i zobaczymy, jak to będzie chodzić. Także zapraszam na test.
Jak mogliście zobaczyć, piła radzi sobie bardzo dobrze w różnych warunkach, czy to mniejsze gałęzie, czy większe. Pamiętajcie, że jest to bardzo niebezpieczne narzędzie, urządzenie. Można naprawdę sobie palce obciąć. Jeszcze tylko powiem, bo ten rozruch jest czasami mega agresywny. Co to znaczy? Chcę odpalać, a po prostu mi za ten sznurek, jak już ciągnę, w drugą stronę mi ciągnie. I trzeba uważać, najlepiej po trochę, po trochę, bo jak mocniej chciałem, to raz mi tak pociągnęło i tutaj się uderzyłem o ten plastik. Także tak samo jak załapię lekko. Nie wiem czemu jak załapię, to lekko za sznurek chwyta. Jest coś takiego, że jak chcemy odpalić i ona załapie już, na przykład na ssaniu, to jak będziemy trzymać za sznurek, to on nam tu poleci na dół. No i tu raz się właśnie uderzyłem. Także pamiętajcie o tym. No, najlepiej sobie to samemu wyczuć, bo może też moja piła jest taka, że ona tu ciągnie, nie wiem. Zbiorników wypaliłem już 4. Oleju schodzi mniej więcej paliwo, zbiornik, a tutaj połowa zbiornika. Nie wiem, tam gdzieś kiedyś słyszałem, że powinno schodzić paliwo i olej razem, równo. Nie wiem, czy to jest prawda, możecie napisać. Mi schodzi tak mniej więcej paliwo i pół oleju do smarowania łańcucha.
Tu nic nie regulowałem, bo jest to nowa piła. Możemy sobie zobaczyć filtr powietrza. Ona w sumie pracowała z godzinę, jakby to tak połączyć wszystko, może dwie. No już tu widzicie, jakieś zabrudzenia są. A co to tutaj takie czerwone? Ciekawe, to chyba z tej mieszanki się takie coś zrobiło. Bo tego nie było na początku filmu, jak to rozbierałem. To musiało się z mieszanki ten olej chyba tutaj zrobić. Na razie mam nadzieję, że będzie długo służyć i nic się tu nie będzie dziać. Olej, Boże, łańcuch jest jeszcze naostrzony fabrycznie. Nie ostrzyłem go jeszcze, tylko naciągnąć trzeba było, bo się wiadomo naciągnął. Oprócz tego nic nie robiłem. Zobaczymy, jak coś się będzie dziać, to będę dawał. Także cóż, na dzisiaj to było na tyle. Mam nadzieję, że pomogłem w wyborze, czy warto kupić taką piłę do własnego ogrodu czy sadu. Jeżeli tak, zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania mojego kanału i widzimy się w kolejnych moich produkcjach. Dzięki, cześć!